Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Zapisz w postaci A pierwiastek z B, aby liczba B była jak najmniejszą liczbą naturalną. Ok, najpierw wykonujemy tak czy siak działania. Tutaj mamy mnożenie dwóch liczb pod pierwiastkiem, no to wymnażamy 2 razy 6, a to jest 12. I teraz naszym zadaniem jest wyciągnięcie jakiejś liczby spod tego pierwiastka. Jak my to robimy? Szukamy jakiegoś zestawu liczb, który w mnożeniu daje nam 12. Jak widzimy, nie będzie to 2 razy 6, bo z pierwiastka z 2 nie wyciągniemy nic, bo nie istnieją dwie takie same liczby naturalne, które w mnożeniu dawają 2. I tak samo z szóstką. Więc takim zestawem liczb jest 4 razy 3. Ponieważ 4 to 2 razy 2, czyli dwie takie same liczby w mnożeniu dają nam 4. I to z czwórki wyciągamy dwójkę, a pod pierwiastkiem zostaje nam 3. Teraz tutaj. Dwójkę przepisujemy pod pierwiastkiem 54. Rozbijamy to na mnożenie 9 razy 6. Dwójka razy 3 razy 3 to 9, więc wyciągamy z pierwiastka z 9 trójkę, a pod pierwiastkiem zostaje nam szóstka. Zatem jest to 6 pierwiastków z 6. No to teraz tutaj 7 i 1 druga. Raczej nie piszemy 3,5, tylko 7 drugich, a potem 10 razy 5. No to mamy tutaj 50. I 25 razy 2 to właśnie 50. Nie bierzemy 10 razy 5, bo nie wyciągniemy żadnej liczby ani z dychy, ani z piątki. I z tego 7 drugich razy 5, bo z pierwiastka z 25 właśnie wyciągamy tą piątkę, no i zostaje nam dwójka. Skrócić się nie da, wymnażamy z górą, czyli mamy 35 drugich, nie wyciągamy całości pierwiastków z dwóch. Tu uwaga! W kolejnych przykładach mamy dodawanie i odejmowania. I możemy ze sobą to dodać lub odjąć, jeżeli mamy te same liczby pod pierwiastkiem. Co za tym idzie? Że to sobie rozbijamy na 25 razy 2, zresztą u góry mamy zgapę, a to przepisujemy.
Wyciągamy piątkę, pod pierwiastkiem zostaje dwójka. No i tutaj mamy pierwiastek z 2, czyli te same liczby są pod pierwiastkiem. Tylko tu pamiętajcie, że tu jest jedynka. 5 plus 1 to 6. My tej jedynki tu oczywiście nie zapisujemy, a pierwiastek przepisujemy. No to teraz tutaj. 3 razy 100. Wyciągamy dyszkę. Pod pierwiastkiem zostaje 3. Przepisujemy. Odejmujemy liczby, które są przed pierwiastkami. Pierwiastek do przepisania. I jak wiadomo, na liczbach ujemnych jest inaczej, bo mamy jakiś dług i znów dobieramy dług, czyli nasz dług się sumuje, czyli dodaje. Zatem my to tak właściwie do siebie dodamy, a wynik zapiszemy jako liczba ujemna. Ale zanim to dodamy, musimy tutaj to rozbić. I tutaj mamy 16 razy 2, a tutaj 4 razy 2. I to przepisujemy razy z pierwiastka z 16 wyjmujemy czwórkę, pod pierwiastkiem 2. Odjąć 2 razy i z pierwiastka z 4 wyciągamy dwójkę, 2. Wymnażamy. Minus 8 pierwiastków z 2, minus 4 pierwiastki z 2. Dodajemy 8 i 4 to 12, czyli mamy minus 12 pierwiastków z 2. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.